Witam w kolejnym, takim dłuższym, przekrojowym filmiku w ramach cyklu zestawienia, dłuższe zestawienia, takie obszerniejsze, szerokie zestawienia jesienne. W tym odcinku chciałabym poruszyć temat lasu i jego różne ujęcia. Między innymi zacznijmy może od y, tego niszowego zapachu. Tutaj mamy piękny, taki drewniany zapach, y, właśnie takie drewno z lasu, natomiast wydźwięk tego zapachu jest dosyć męskawy, także ja akurat oddałam, yy, Darek właśnie używał, natomiast bardzo ładnie wybrzmiewa, tylko po prostu to nie jest według mnie yy, las yy, uniseksowy, czy też las nadający się do użycia dla kobiety, bardziej jednak idzie w stronę męską. Ale generalnie jeżeli chodzi o nuty, tam są też takie nuty, na które ja liczyłam, tam jest chyba proch strzelniczy. Dla mnie one są po prostu yy, drewniano-drzewno-leśne. Tamtych nut nie dostrzegam. W tym zapachu, aha, wykorzystuję różne strony Fragrantica, tutaj stronę perfumerii House of Merlo, również stronę perfumerii Mood Scent Bar, także będą różne wykorzystywane. Jeżeli chodzi o Dark Side, to tak naprawdę ja tutaj liczyłam na miód. Zapach układa się takim, powiedziałabym, ciepłym lasem, słodkim lasem, słodkimi drewnami. Wszystko słodzone właśnie miodem, ale ten miód nie jest tak stricte mocno wyczuwalny po czasie, jest bardziej po prostu osłodzeniem. Wszystko ma taki wydźwięk y, balsamiczny, bardzo esencjonalny, y, słodko-drzewno, ambrowo, mm, taki troszkę efekt słodkiej paczuli. Wszystko super zmieszane, że tak powiem, zblendowane. Efekt takich przede wszystkim słodkich y, drzew, takiego słodkiego lasu, żywicznych, y, żywicznych słodkich klimatów, żywic leśnych. Ładny drzewno-leśny klimat jest w tym zapachu Imaginary Authors. Również w tym zapachu marki Imaginary Authors możemy doświadczyć takich słodkich, leśnych, drzewnych klimatów, słodkich żywic i w ten słodki las rzucone truskawki. Akurat ten zapach mam w postaci książeczki, kiedyś pokazywałam. W środek filmiku wplotę najlepszy leśny klimat, jaki poznałam. Prawdziwy zapach lasu, fenomenalny zapach, bardzo mało znanej marki niszowej. Tutaj ten zapach się nazywa Cozy Blue. Fenomenalny. Marka niszowa Rook Perfume, chyba tak. Zapach Forest z House of Merlo. Tutaj ten zapach poznałam, to jest taki zielonkawy las, bardzo świeży, soczysty, zielono-cytrusowy. Cudo. Zielone kadzidło, aromatyczne, zielone od właśnie różnych e, drzewek iglastych, fenomenalne, bardzo aromatyczne. Gdyby zieleń trwała dłużej, to pewnie bym zakupiła, chociaż i tak ona trwa na tyle długo, że poważnie zastanawiam się nad y, zakupem.
Tu akurat zdjęcie na Fragrantice. Bois Noir, ja już o tym zapachu ostatnio wspominałam, że chodzi o markę niszową Pigę. To jest już taki zapach drewniany, leśny, ale taki, taki powiedziałabym bardziej mroczny, bardziej ciemniejszy, bardziej ponury las, bez soczystości, bez zieloności, bez owoców, bez takiej słoneczności i bez takich słodkich żywic, bardziej taki ponury, wilgotny, mroczny. Ten zapach mam w postaci flakonu, to są, to są takie właśnie słodko, drzewno, leśne klimaty, czyli taki słodki las. Tutaj miały być karmelowe lasy. To jest zapach tak naprawdę zmiany, jest taki bardziej czasami szorstko-drewniany. Kiedyś miałam flakon, czasami bardziej taki drewniany, czasami faktycznie idzie w stronę takiej słodkości. Natomiast to nie są takie stricte karmelowe lasy. Według mnie, przynajmniej ja ich tak nie odebrałam. Po prostu zmienny zapach. O tym zapachu kiedyś nagrywałam. To jest przepiękny nadmorski las. W ogóle, jeżeli chodzi o moje poszukiwania lasu, to tak naprawdę ja bym chyba chciała takie właśnie zielono-leśne klimaty, zielony klimat z wilgocią, z przestrzenią, właśnie z takim nadmorskim wiatrem. Chociaż te takie klimaty słodko-drzewno, słodkie żywice też, żywice leśne ewidentnie mi się podobają, natomiast gdybym miała znaleźć taki mój najpiękniejszy leśny klimat, to ten właśnie Cozy Blue z Whisky temu, ten Sugi, właśnie Zagorsk. Generalnie jednak bym poszła może jednak w stronę takich bardziej też soczystych klimatów. Natomiast ten Forest Rook nie do końca jeszcze póki co, chociaż będę go jeszcze sobie odnawiała. Ale słodkie żywice leśne też lubię, tylko po prostu o moje poszukiwania lasu to bym bardziej tutaj poszła w ich przypadku w stronę jednak takich właśnie bardziej soczystych, zielonkawych, rześkich lasów. Niemniej jednak takim drugim nurtem poszukiwanym te słodkie żywice też by się super sprawdziły. Takie właśnie słodkie lasy, karmelowe lasy, żywiczne, słodkie żywice. To jest również przeze mnie bardzo poszukiwany motyw i bardzo ciekawy na jesień, zimę. Tutaj mamy porzeczki rzucone w las. Mamy również też jeżyny rzucone w las, to jest Blackbird, na przykład Olympic Orchid marki od Woodcut. Także mamy też takie właśnie klimaty owoców rzuconych w las. Bardzo, bardzo udany zapach, świetna niedroga perełka perfumowa, już kiedyś o tym zapachu nagrywałam. Mam flakon. Blackbird miałam, Woodcut miałam, mm, Cozy Blue mam odlewkę właśnie, Don odlewka. Mm, jeżeli chodzi o e, Imaginary, to mam w książeczce, już wspominałam, tej truskawki rzucone w żywiczny, słodkie żywice, w słodki żywiczny las. Zagorsk poważnie planuję. Rundholz Mars to jest też również świetny motyw. Tutaj mamy taki klimat trochę leśno, trochę kadzidlany, trochę drzewny. Ja tych truskawek znów za bardzo tam nie wyczułam. Generalnie bardzo ciekawy, ciekawe połączenie takich nut drzewnych, z właśnie z takim trochę lasem, trochę kadzidłem. Po czasie trochę przypomina Amouage Memoir damski. Może budzić początkowe skojarzenia z szpilkówną Serge Lutens.
A szpilkówną chyba sobie zakończymy nasze rozważania. Przepiękny, wyjątkowy Serge Lutens. Tak, tak bardzo kochany, tak bardzo nieodżałowany, chociaż chyba jest jakaś nowa wersja teraz szpilkówny. To jest zapach właśnie również z taką żywicznością, z lasem. W ogóle jeżeli chodzi o takie motywy jesienne, to motyw lasu, drewna, żywic, jakiegoś mroku, kadzidła. To są wszystko fenomenalne motywy, które tak przepięknie się łączą, gdy mamy właśnie drzewność, a jednocześnie jakąś taką na przykład zieloność, albo drzewność i kadzidlaność, albo kadzidlaność i zieloność, to są świetne połączenia. Również takie bardzo, e, bardzo skłaniające ku, re-, ku refleksji. Kadzidło jest też takim motywem. Ja już o kadzidle nagrywałam różne filmiki. W ramach tych szerszych zestawień jesiennych na pewno będzie kadzidło, e, będzie na pewno może motyw mroku, e, szerzej się przyjrzymy po, po czasie po prostu.